Warmia Mazury Grand Slam Olsztyn dwa tysiące piętnaście oficjalnie rozpoczął się trzy godziny temu. Za moimi plecami odbywa się turniej kwalifikacyjny kobiet, a z nami jest Rafał Pośpiech, dyrektor turnieju. Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Panie Rafale, pierwsze spostrzeżenia po tych trzech godzinach?
Oj, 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 wyszło słońce, jest pięknie, co ważne, pierwszy dzień kwalifikacyjny i to też ciekawe, że już pojawiają się pierwsi kibice. No to jest wspaniałe. Moi drodzy, pół roku temu, kiedy rozpoczynaliśmy pracę nad tym turniejem, nie sądziłem, że to się uda, chociaż oczywiście wiara do końca jest, ale zawsze jest ta odrobina niepewności, nerwów. Dzisiaj, kiedy usłyszałem pierwsze gwizdki, pierwsze gry zawodników, powiedziałem sobie, to jest ten moment, kiedy rzeczywiście można poczuć w Olsztynie, że zaczęło się siatkarskie święto.
No tak, już mieliśmy pierwszą parę polską, kobiecą, która, która tutaj grała. Z trybun naprawdę było słychać głośne Polska, Polska, ale też warto powiedzieć, że nie tylko sport będzie gościł przez te sześć dni nad jeziorem Ukiel.
Oj tak, rzeczywiście, że sport, ten sportowy aspekt stawiamy na piedestale, natomiast to wszystko, co dzieje się wkoło, to jest coś, coś, co okrasi imprezę i my uważamy, że dopełni ją. Rzeczywiście każdego dnia mamy spory program animacyjny, dużo dla ciała, dla ruchu, po prostu, aby dobrze się bawić. Sporo dla dzieciaków w pierwszej stronie, od strony kapitanatu. Koncert od jutra na tej dużej scenie, tam za stadionem głównym. Ja myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Ale oczywiście, jeżeli Państwo przybędziecie, to w pierwszej kolejności proszę Was o jedno, trzymajcie kciuki za naszych, bo to przecież najważniejsze.
Ja pamiętam, jak pan mówił, że nie wyobraża pan sobie, żeby do finału nie doszła chociaż jedna nasza para, polska para.
Oj, to jest e, przed kamerami, nie mogę się wy, e, wycofać z tego, co powiedziałem. Liczę na to, że nasi zagrają i to będzie dopełnienie całej imprezy, bo e, to fajne zobaczyć w finale e, miesz- m, rodowitych zawodników. No, byłem teraz na Mistrzostwach Świata w Holandii w Hadze i tam Holendrzy w te ostatnie dni ponieśli całą trybunę. Słuchajcie, moi drodzy, rozmawiałem przed chwilą z zawodnikami kadrowymi. Jestem pewien, że powalczą o najwyższe cele, będą się chcieli pokazać w Olsztynie, bo my wszyscy długo czekaliśmy na ten turniej. E, wszyscy chcieliśmy, aby odbyło się to tutaj. Dostrzegamy oczywiście i doceniamy to, co robili poprzednicy nasi w Starych Jabłonkach. Ale teraz Olsztyn, coś nowego i zawodnicy naprawdę mają wielkie zakusy, no żeby zdobyć najwyższe cele.
No i oto najwyższe cele. Walka toczy się od godziny dziewiątej na boisku głównym. Tam trwa turniej kwalifikacyjny kobiet, a już o godzinie trzynastej dziesięć rozpocznie się turniej kwalifikacyjny mężczyzn. A my tylko dodajmy, że o godzinie piętnastej na boisku przy Telebimie, na boisku Orlen rozpocznie się Grzegorz Fiałek-Kamp. Zapraszamy.